No dzień dobry. Gadanko na śniadanko. Dzisiaj naturalny poniedziałek. Prosto z nad śnieżnych kotłów. Nie wiem, jakie jest dzisiaj nietypowe święto, ale mam to gdzieś. Lecimy. W zdrowiu do setki.
Lecz zdrowiu do setki. Dobrze, że jesteś. Lecz w zdrowiu do setki.
Mam nadzieję, że jedyne, co nie słychać, to wiatr. Że będzie mnie też troszeczkę słychać, zasłoni trochę ten wiatr. Wnioski takie naturalne, każdy ma swoją naturalną drogę. Jak szłam tutaj pod górę, wydawało mi się, że jest trudniej niż w maju. Szłam po śladach ludzi, którzy byli przede mną. Ja jako osoba, która ma 1,49 m wzrostu, <laughs> im drobniejsze kroczki, tym większa przyjemność. A ja szłam po śladach innych ludzi. Dopiero po chwili zorientowałam się, że trasa ta sama, ale ścieżka jest moja. I tak samo jest w zmianie stylu życia. Jeśli planujesz wycofać cukrzycę typu 2, jeśli planujesz wycofać insulinooporność. Każdy z nas ma swoje inne warunki fizjologiczne. Ja mam krótkie nóżki. Im krótsze kroczki, tym szybciej zapindalam. Więc znajdź swoje kroczki, znajdź swoją ścieżkę, a też w zależności od pogody zmieniam trasę. Jeśli jest piękna pogoda, wydłużam trasę. Jeśli jest brzydka pogoda, troszeczkę zmieniam na krótszą, łatwiejszą. Ty też masz swoją ścieżkę i niech to będzie wspólne życie, na przykład rodzinne, ale twoja ścieżka ku zdrowiu. Takie króciutkie dzisiaj gadanko, ale wydaje mi się, że hasło bardzo istotne. Znajdź swoje drobne kroczki, bo to jest twoja ścieżka i znajdź może swój własny cel. Moim celem jest bezpiecznie wrócić do schroniska. A którą drogą? Jeszcze nie wiem. Cały dzień przede mną. Nagrywam to w niedzielę, dzień wcześniej. Tobie życzę dobrego dnia. Pamiętaj dobrze, że jesteś i bądź najlepiej, jak potrafisz. A tymczasem zobacz sobie kilka miłych widoczków z Karkonoszy. Pa!